Tak naprawdę od czasów młodości bardzo lubiłem fotografować. I moja znajoma Ela zaproponowała, czy nie byłoby fajnie zapisać się do szkoły i nauczyć się jakoś profesjonalnie obsługiwać tym sprzętem. Postanowiłem sobie pojechać na pierwsze zajęcia i rzeczywiście to, w jaki sposób są one prowadzone, na tyle mi się spodobało, że rzeczywiście zostałem na cały rok.
Fotografią interesuję się od 13 roku życia. Na co dzień studiuję ekonomię. Studia kompletnie nie przeszkadzają mi w uczęszczaniu na te zajęcia, bo one odbywają się w weekendy. Jeżeli chodzi o atmosferę, to jest naprawdę przyjaźnie, można się o wszystko zapytać.
W pracowniach kosmetyki oraz wizażu jednym z ulubionych zajęć są zajęcia praktyczne, na przykład pielęgnacja twarzy, dłoni, ciała.
W pracowni chemii kosmetycznej robimy kosmetyki od podstaw. Od surowca do pełnego produktu kosmetycznego.
Od 2018 roku jestem ratownikiem kwalifikowanej pierwszej pomocy. Jako wolontariusz działam w stowarzyszeniu, gdzie wykorzystuję swoją wiedzę i umiejętności w praktyce. Obecnie poszerzam swoją wiedzę na kierunku opiekuna medycznego, aby podnieść swoje kwalifikacje.
Nasza szkoła daje możliwość nauki w wielu branżach. Ja wybrałam branżę medyczną, kierunek technik masażysta i terapeuta zajęciowy, ponieważ lubię pomagać ludziom. Czuję się w tym spełniona.
Nauka tutaj jest bezpłatna. Stypendium, które możecie otrzymać, jeśli tylko się postaracie, wynosi aż 1000 zł.